Chcesz szybko uzyskać niemieckie obywatelstwo? Teraz będzie to o wiele trudniejsze. Ustawodawcy zlikwidowali system szybkiej ścieżki dla obcokrajowców. Chodziło o możliwość ubiegania się o obywatelstwo zaledwie po trzech latach pobytu w Niemczech. Taką procedurę wprowadził rok temu poprzedni rząd Niemiec pod egidą Olafa Scholza. Konserwatywny blok obecnego kanclerza Friedricha Merza był zdecydowanie przeciwny tej nowelizacji, nazywanej przez krytyków turbonaturalizacją. Teraz zasada pięciu lat obowiązuje wszystkich, niezależnie od posiadanych kwalifikacji. Partie opozycyjne twierdzą, że posunięcie to wysyła zły sygnał w czasie, gdy Niemcy potrzebują więcej wysoko wykwalifikowanych pracowników z zagranicy. Jednak bardzo niewiele osób otrzymuje obywatelstwo dzięki przyspieszonej naturalizacji. Spośród trzystu tysięcy osób, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otrzymały niemieckie obywatelstwo, tylko kilkaset przeszło przez system szybkiej ścieżki. W ostatnich latach nastawienie społeczeństwa do imigracji uległo w Niemczech pogorszeniu. Częściowo z powodu przeciążenia gmin, w których mieszka wielu imigrantów. Zmiana ta pomogła również skrajnie prawicowej partii A F D awansować na pierwsze miejsce w niektórych sondażach poparcia.